Pedałami, pchanie, obciąganie, dotykanie się chujami.
Kurwa, ten co puszcza.
O ty dziadzie.
Skurwysynu blizz, przełapałem, można rozwalić.
Oho. Umarł? Ja pójdę za nic jeszcze.
No i co teraz robisz?
Ty szmato! Ty dziwko. U mnie widzę dziewczynkę. To nie jest dobry znak.
To?
Widzę dziewczynkę.
No to będę do ciebie cały czas mówił, nie będzie tak chodzić.
Mam przejebane.
Ona tak działa. Nie no, puszczę muzykę, to będzie uznawać, że to za to, że gadam do ciebie i ten. I ona ci nic nie będzie robić.
Okej.
To tak to działa, nie?
Kubany ma inne wejścia.
Jestem kurwa paralitykiem.
Jakie wejścia? Paralityk chodź tym, fajerem.
Znowu ją słyszałem, znowu ją słyszałem. Nie chcę.
Słyszałeś dziewczynkę?
No. Mam przejebane.
A. Spoko.
Zależy dla kogo. Ja nie chcę.
Czarną chustę mi kark.
Kurwa mać. O ty szmato! Znowu tu jest. Co chcesz, dziwko?
Kurwa, mać, gdzie jest jakiś zielony klucz?
Ja nie chcę, ona ciągle chodzi obok mnie, ja jej nie chcę. O, goni mnie, goni mnie, goni mnie! Goni mnie! Ta szmata. O, odeszła. Ta dziwka. O kurwa! Ja pierdolę. Ja... Nie goni mnie!
<laughs>
Ta dziwka.
Wakacyjna miłość. O.
Ja nie chcę. I w środku biega ten Joker. Ja nie chcę. Ja nie gram w tą grę.
Mam klucz, chodź.
Ja nie gram w tą grę, mnie ta dziewczynka prześladuje. Ja w to nie gram.
Dobra, chodź.
Idę.
Fire exit, kurwa.
Ale w środku biega te pudełko.
Pudełko, Jester biega?
Ta.
To Jester.
A co, nakręcił się?
Tak. Wyjebał czachę do przodu.
Czarowany burdel. O Jezu!
No to nakręcaj się.
Bigo!
Kurwa, nakręcaj się. Po nogach ci, po kotkach ci walę.
<laughs> Bigo, po dupie.
On nakręć się.
Dla was DJ pierdolona wielka
Oho!
O.
Mamy przejebane.
No sposobu w różnych stanach.
Będzie nas ganiał. Ty, poruchałeś moją kobietę. Dobra, ja wychodzę. Ja wolę nie.
A ja idę do Land of Fire Exit, bo tam każde przejście jest zamknięte.
Mhm.
Idziemy do Fire Exitu?
<laughs> Ty.
Exitu.
Stoi przed drzwiami.
Tu nie ma ani jednego przejścia. Tylko to.
Dziewczynka znowu! Czego ode mnie chcesz, cipo? O kurwa! Goni mnie!
To się pożegnaj z życiem.
Goni mnie! Ta dziwka.
No uciekaj.
Czego ona chce ode mnie? Nie no, tutaj jej nie ma.
Barierka jest zamknięta, tam jest klucz. Potrzebny.
No ja wiem, ja mam.
Dziwka mnie ciągle gania.
O dupę.
O chuj. Jebany debil. Czego chcesz?
Ty kur... Ja pier...
Ci zjeb. Spierdolamy.
Ty kur...
Bigo.
No chodź tu.
Skopu. O, dobrze.
Umarł.
Teabagging, śmieciu.
A ja już bym wracał do statku, bo już jest prawie 7. Znaczy 8.
+1.
No. Chodź. Ty.
Nie chcę mieć do czynienia z tą szmatą. Co jest? Jebane. Wszystko chce mnie zjeść dzisiaj. Kurwa.
Ja pierdolę.
To reset gierka.
Ja w tą grę nie gram. Ja pierdolę.